Całkiem niedawno pokazywaliśmy Wam w filmie łóżko marki J R C, model Rova Flatbed. Warto by było dopasować do tego modelu jakiś śpiwór. No i tak się składa, że mamy rewelacyjny śpiwór również od marki J R C, który jest też w takim fajnym camo jak tutaj krawędzie tego łóżka, więc czas zaprezentować ten model śpiwora trzysezonowego. Jak widzicie, śpiwór ma niewielkie gabaryty transportowe. To wszystko dzięki workowi, który jest kompresyjny. Mamy tutaj ściągacze, które łatwo możemy zacisnąć bądź rozluźnić, tak aby można było łatwo spakować i rozpakować śpiwór. Śpiwór, jak powiedziałem na wstępie, jest trzysezonowy, a jak się prezentuje? Ano tak. Trzeba przyznać, że camo jest całkiem ładne. Materiał w dotyku robi dosyć dobre wrażenie, nawet bardzo dobre wrażenie. Może użyłem tutaj niewłaściwego słowa, dlatego że jest wytrzymały i wydaje się dobrze odporny na wodę. Zresztą producent nawet sam o tym zaznacza. Zamontujmy go i przyjrzyjmy się mu z bliska. Nie wiem jak wy, ale ja jestem tym modelem karpiarza, który jeżeli kupuje śpiwór i łóżko, to nie lubi sytuacji, w której śpiwór jest taki oversize, czyli większy od samego materaca łóżka. Spowoduje to, że po prostu wisi on na brzegu i ja w niektórych sytuacjach bywam pedantyczny i też denerwuję się, bo kiedy rozpychamy się w śpiworze, to nogi nam zaczynają zwisać z materaca łóżka, dlatego że pozwala nam na to zwyczajnie śpiwór i jego przestrzeń. Tu tak nie jest i łóżko J R C Rova ma osiemdziesiąt siedem centymetrów szerokości, natomiast śpiwór J R C Rova ma osiemdziesiąt cztery, co sprawia, że kompresuje on ten materac i dopasowuje się idealnie do jego rozmiaru. Środek mamy wypełniony takim śliskim materiałem, czyli jest to śpiwór dobry na wiosnę, lato i wczesną jesień. Jeżeli chcemy zasiadki, jeżeli planujemy zasiadki w zimne dni, bądź jesteśmy karpiarzami, którzy wolą polarową wyściółkę, to nie jest model śpiwora dla Was. Natomiast jeżeli spędzacie zasiadki z reguły w ciepłym okresie roku kalendarzowego, to na pewno będzie przyjemniejsza wersja aniżeli te z wyściełanym polarem. Jeżeli chodzi o środek, to zwrócicie uwagę, że zamek Chodzi bardzo sprawnie. Jest praktycznie do samego, do, dochodzi praktycznie do samego końca. Dodatkowo mamy z jednej strony i z drugiej strony rzep, który zapobiega odsuwaniu się zamka, zamka, kiedy przewracamy się w środku. Natomiast tu, jak zwrócicie uwagę, jest jeszcze kołnierz. Kołnierz termiczny, który w momencie, jak zapinamy zamek, to ogranicza dopływ chłodnego powietrza z zewnątrz, kiedy jest nam troszkę chłodno. W środku w łóżku jest całkiem dużo miejsca. Mogę spokojnie się obracać. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Śpiwór siedzi ciasno, dlatego że ma klips, klamrę pod spodem z paskiem, która spina go tutaj w lędźwiach. Natomiast jeżeli trzeba szybko wyjść do brania, to robi się to tak. Podsumowując, śpiwór Rowa i łóżko Rowa idealnie do siebie pasują. Dlatego jeżeli jesteście karpiarzami, którzy wolą śpiwór większy od łóżka, to nie jest zestawienie dla Was. W innym przypadku cena czyni cuda. Także sprawdźcie ofertę na w w w kropka rockworld kropka p l albo w naszym sklepie stacjonarnym w Raciborzu. Siema albo się nie ma.